Nie, chyba nie, tylko ja to może zapomniałem telefon.
Tak jak tu mamy rozciągnięcie do tej drogi i ta droga idzie sobie tam do końca i tam są duże krzaki, takie szuwary, że jak tam cokolwiek postawimy, to nic nie będzie widać. Tak, tam to pole przeorane się ciągnie do samego końca. Nie ma możliwości, żebym schował kawalerię tak jak chciałem w tamtych krzakach.
Natomiast leśnicy przywiozą nam taką kłodę 12-metrową, którą żołnierze po prostu położą na drodze.
Dobra. Okay.
Bardzo proszę, żeby wszyscy, jak coś ustalamy, to żeby tak było. I panie Jurku, bardzo pana proszę, żeby pan nie improwizował. Wszystko musi być ze mną uzgodnione. Taki sobie niestety, taki sobie przyznałem przywilej.
To jeszcze będą takie sytuacje, że będzie konieczna improwizacja.
Nie będzie.
Zobaczy pan, że tak będzie.
Będzie.
Dwie pancerki macie, cztery motocykle, Adlera i coś podobno jeszcze. Rusza wasze natarcie.
Ciężki sprzęt.
Idzie pancera i pancera pierwsze co robi, to taranuje to drzewo i idzie prosto na nich.
Poczekaj chwilę, bo my tutaj tak naprawdę leżymy, odpieramy te trzy motocykle, wynosimy gościa i później idzie główne natarcie.
Tak. Na was. Puszczacie łącznika z papierami, a reszta się wycofuje na drugą linię obrony.
Mamy lawetę, nie? Na lawecie postawimy MGT i wtedy z tą lawetą podbiegają, jak tu już by się butle zwolniło, oni by przeszli tam. Podpinają się tu, a tamci się podpinają pod swoje butle, nie?
Funkcjonujemy jako grupa niemiecka, 29. Falke Dywizjon, to jest grupa Sokoła, 15. Armii 10. Korpusu, który szedł od Sandomierza.
Są dwa TKS-y, dwa wzór 34, więc musimy to wykorzystać.
No wszystko trzeba.
Więc, ale chodzi o to, żeby efektownie to wykorzystać. Ja bym proponował puścić wsparcie TKS-ów, bo to jest małe, to niech wyjedzie to stąd.
Arku, powiedz mi, odkąd... Tutaj, stąd, dokładnie.
A wzór 34 puścimy znowu pod tamtymi chałupami, tam daleko.
Tam gdzie będzie Adler i tam gdzie...
I wszystkich kolarzy puścimy tamtędy, żeby atakowali. Z wzór 34, a TKS-y pójdą na wsparcie piechoty tędy. A armaty to będzie mówię, jedną wysuniemy, rozwalicie, drugą wysuniemy, rozwalicie. Scenariusz powstaje najczęściej na faktach autentycznych. Jeżeli tak jak mamy w Siennicy drugą edycję, abyśmy ludzi zaciekawili czymś nowym, nowymi wątkami, tworzymy go na podstawie własnych doświadczeń, na wyczytanych w książkach, w filmach, zauważonych różnych po prostu wątkach i staramy się to po prostu przelać na papier i odtworzyć to jeszcze raz.
W 1939 roku, podczas II wojny światowej, wojsko polskie używało rowerów. Dziwią się ludzie, że mam ostrogi na oficerkach, ponieważ jestem kolarzem z kawalerii. Każdy kolarz będący w brygadzie kawalerii musiał posiadać wyszkolenie konne. Także zostawiał rower, jeśli zachodziła potrzeba, siadał na konia i brał udział dalej konno.
Próbujemy zgrać kilka grup rekonstrukcyjnych, bo każda grupa ma swoje ustalone zasady, nie jest do końca tak zgrana, może inaczej trochę funkcjonować. Właśnie wybieramy sobie jakiegoś starszego grupy, przykładowo dzisiaj byłem to ja i po prostu pod jutrzejszy scenariusz się chcieliśmy podstosować, jakąś taktykę obrać, żeby to w miarę synchronizacja była przy tym.
Kultywujemy pamięć przodków rodziny, tak? Nasi dziadkowie, pradziadkowie walczyli w tych pułkach.
To przede wszystkim.
Trzeba to ciągnąć, żeby nie zapomnieć.
No koń, wiadomo, że to jest zwierzę płoche, tak? Musimy go się nauczyć po prostu zrozumieć jego, a później po prostu też nauczyć go przestać się bać wybuchów, prawda, innych takich rzeczy, kolorowych chusteczek, kolorowych bluzek, prawda, wszystkiego po kolei, silników samochodowych, bo to jest normalne. Ale kiedy on idzie po prostu w momencie szarży, ataku, prawda, to nie ma możliwości po prostu, żeby on nie poszedł, on pójdzie za stadem.
Tą pasję do broni mieliśmy, miał pradziadek, dziadek, ojciec i ja. Chciałem też przekazać też na mojego syna, syn też zbiera broń. Zaczęło się w latach 60., może był 62, 64, będąc małym chłopcem. Zobaczyłem, jak dziadek miał tego zawiniętego wisa w kożuszku. On go przywiózł w 1939 roku z wojny. Miał karabin polski i wisa. No i dziadek zmarł w 68 roku, wis zaginął, nie wiadomo, gdzie ten wis jest. I wyjeżdżając do Stanów, to było może w 88 roku, zobaczyłem pierwszy raz tego wisa. Byłem zaskoczony, bo skąd się ten wis w Stanach wziął, nie? Nie było mnie wtedy stać kupić, no ale teraz jak się uzbierało, że tych wisów jest dość dużo.
Mińska ziemia we wrześniu 1939 roku była świadectwem chwały oręża polskiego, a także świadkiem tragedii miejscowej ludności. W dniu dzisiejszym zebraliśmy się, aby uczcić pamięć poległych w obronie ojczyzny żołnierzy Wojska Polskiego oraz pomordowanych mieszkańców ziemi mińskiej.
Dzisiaj szczególnie modlimy się w intencji tych żołnierzy Września, którzy oddali swoje życie w obronie Siennicy i okolic. Prosimy w czasie tej mszy świętej w intencji wszystkich tych, którzy oddali życie za naszą ojczyznę.
To, że dzisiaj możemy mówić w swoim własnym języku, to, że możemy modlić się we własnym języku, że publicznie możemy przeżywać kult, że mamy wolność, że nie zostaliśmy spacyfikowani do jakiegoś tam księstwa czy jakiejś tam tylko i wyłącznie prowincji, to tylko dlatego, że wielu z naszych ojców przelało krew.
Wrzesień 1939, otwierający wrota do przeszłości. Oryginalny kask wojsk pancernych, oryginalna kolorystyka, pas i wszelakiego rodzaju detale do tego dodane. Przyglądając się temu, co będzie szło, temu, co będzie jechało, będziecie Państwo mogli przenieść się w tamte czasy, a dopiero potem wrócić do swoich Opli, Mazd, Fiatów, mając świadomość, że taka nazwa jak Chevrolet była masowo występująca nie dziś, ale w latach 30. Przyjrzyjcie się Państwo tym ubranym inaczej, którzy z pewnością cierpią od słońca tak, jak i cierpieli ci 70 lat wstecz.
Przywołuję żołnierzy Grupy Operacyjnej Kawalerii dowodzonej przez generała Wacława Andersa, którzy na ziemi mińskiej przelewali krew, walcząc z hitlerowskim najeźdźcą. Stańcie do apelu! Witam niezłomnych żołnierzy wyklętych, prześladowanych, więzionych i pomordowanych przez władze komunistyczne. Stańcie do apelu!
Do salwy! Honorowy! Salwo! Pas!
Drodzy Państwo, witam bardzo serdecznie na błoniach wokół cmentarza w Siennicy. Witam w pięknej Siennicy, w gminie Siennica. Witam serdecznie wszystkie poczty sztandarowe. Witam zacnych gości, szczególnie witam reprezentację kombatantów z różnych regionów naszego kraju. Witam kompanię honorową Wojska Polskiego, Żandarmerii z Mińska. Witam wszystkie grupy rekonstrukcyjne. Czujcie się świetnie w Siennicy, przeżywajcie to wspaniałe wydarzenie, jakim jest rekonstrukcja tej potyczki bitwy o Siennicę.
Potrzebny był karabin, który dla piechoty i dla kawalerzysty był w zasadzie tym samym. Powiało panem Tadeuszem i powiało czasami, kiedy szukano Zosi, hrabiny, w chwili, gdy grzybobranie i kochajmy się było czymś naturalnym. Powiało rokiem 1812 i wielką erą, kiedy cesarz Napoleon, jak o nim mawiano, miał tworzyć wolną Rzeczpospolitą, a stworzył tylko Księstwo Warszawskie. Przed państwem kadry w pełnym tego słowa znaczeniu.
Przed Państwa oczami TKS. W Rzeczpospolitej jest ich kilka, ale tylko dziś. Pierwszy raz w historii polskiej wojskowości. Dwa prezentowane są dynamicznie. Tylko dziś i tylko w tym miejscu. Nigdy wcześniej, a jeżeli był, to drugi stał. Zauważcie Państwo, iż te 40-45 km na godzinę w terenie było w stanie zaczarować przeciwnika czym? Spróbujcie Państwo trafić w takie coś. To jest małe, szybkie, zwinne. Ale jeżeli zostanie trafiony, może nie kończmy zdania. 13,2 mm. Najcięższy karabin maszynowy typu Hotchkiss. Amunicja, która była w stanie przebić pancerz lekkich wozów bojowych. Pancer 1, Pancer 2 i Pancer 3. I taki taniec pancernych karaluchów. Drodzy Państwo, nie jest to kawaleria, ale kawaleria pancerna.
Mamy też plany, żeby zbudować kilka takich tankietek i zainteresować filmowców zrealizowaniem takiego filmu, który by pokazywał prawdę o polskiej broni pancernej, która nie była najsilniejsza, ale miała wielkie perspektywy rozwojowe.
Jak zareaguje przeciwnik, który dostał kilka minut temu baty? Jak zareaguje przeciwnik, widząc, że żołnierze w mundurach Feldgrau mieli przeczesane kieszenie? Jak zareaguje przeciwnik? Co wtedy się czuje? Kiedy się klęczy, wiedząc, że to może są ostatnie chwile życia. Do kogo się modli? Czy przywołuje się obrazy życia? Czy modli się do najwyższych bez względu na to, jakiej się jest wiary? Licząc na to, że zrozumieją. I niewiasta, która znała język niemiecki, tłumaczyła: Das sind Zivilleute, Zivilleute, Unteroffizier. A ten krzyczał: Nein, nein, das sind keine Zivilleute.
Aber bitte, Sie haben Gott auf der Schnalle.
Łkanie, modlitwa.
Ihren Gutes, bitte. Bitte, machen Sie es nicht. Lassen Sie diese Leute, bitte. Oh.
Jakie są prawa tych chwil, kiedy zapomina się, mając karabin w dłoni, że się jest człowiekiem? Jakie są chwile w momencie, kiedy weg, weg, alle raus! Kończył się 13. dzień wojny. 13. Jak dla wielu pechowy. 13 września 1939 roku. I słychać było coraz częściej: Alle Abteilungen vorwärts! Kolejny z oddziałów 11. Dywizji nadciągał w rejon pobojowiska. I wtedy stało się to, czego się nikt nie spodziewał. Byli w stanie wytrzymać wszystko. Byli w stanie otworzyć ogień do polskich czołgów. Byli w stanie bić się z piechotą. Ale kiedy zobaczyli wysuwający się pluton kawalerii, kiedy zobaczyli wysunięte szable, kiedy poszło po linii polnische Kawalerie, kawalerii, i kiedy gwałtownie uniesione ręce do góry sugerowały litości, litości. Pytanie, czy można było jej doświadczyć w chwili, kiedy moment wcześniej dopuszczali się zbrodni. Zanosiło się na to, że batalia będzie miała drugą odsłonę.
Przed Państwem batalia oparta o wydarzenia z tamtych dni. Rozegrana została po mistrzowsku. To jest już koniec. I chyba im się coś należy. I mówili o nich szara piechota. Pomimo tego, że w zupełnie innym odcieniu kolorystycznym. Zauważcie Państwo te zmęczone twarze, ładownice, saperki, mundur, odparzenia, a co za tym idzie? Pasja. Drodzy Państwo, formacja, której już nie ma. Kolarze, kolarze, jednostki, które uzupełniały polską kawalerię. Zauważcie Państwo, jak ciągnąc lewą, mając Mausera na ramieniu, wynurzają się jeden po drugim. A patrząc na hełm, powtarzajcie Państwo: salamandra, salamandra, salamandra. Polski wynalazek, polska skuteczność i polski szyk. Bo kiedy idzie kawaleria, proszę Państwa, czapki z głów. A skoro mowa o przegranych, cóż, Gloria Victis albo Ve Victis. Patrząc od strony Feldgrau, które nadciąga, tym razem pobici, ale odtworzyli to w sposób wyjątkowo realistyczny. Stąd też, drodzy Państwo, i dla Wehrmachtu, polskim językiem mówiącego. Dziękuję. Wow!